Najpierw zdarzyło się to. Niedługo później to. A w mediach zaczęły pojawiać się alarmujące nagłówki. Sprawdzamy, czy grozi nam globalna katastrofa i czy Polacy mają się czego obawiać. Od kilku tygodni w mediach pojawiają się doniesienia o erupcjach wulkanów w różnych regionach świata. Wiele z tych dotychczas drzemiących wybucha niespodziewanie. Jednym z nich jest Manua Loa, największy aktywny wulkan świata, który wyrzuca lawę pierwszy raz od trzydziestu ośmiu lat.
Poprosiliśmy ludzi, aby nie wędrowali do lawy, to nie jest bezpieczne i naraża też innych na niebezpieczeństwo.
W zupełnie innej części świata, czyli na Jawie w Indonezji, uaktywnił się wulkan Semeru. Wioski i pobliskie miasta zostały pokryte spadającym popiołem, który zablokował promienie słońca.
Boję się, że nastąpi kolejna erupcja.
A to i tak nie jedyne przykłady wulkanów, które ostatnio dają sobie znać.
Równie dobrze gdzieś może wulkan wybuchać nawet w tym momencie i najprawdop- najprawdopodobniej wybucha na przykład Fuego w Gwatemali. On w takim swoim szczytowej, szczytowej formie, najwyższej fazie aktywności, to potrafi wybuchać nawet czternaście razy na godzinę.
Jakby tak policzyć, to kilkadziesiąt wulkanów codziennie jest aktywnych. To się zmienia, ta, ta aktywność może trwać godziny albo dziesiątki czy setki lat. Są wulkany, które na przykład od ponad dwustu lat są aktywne.
Dobrze słyszeliście, są wulkany jak ten, Góra Jasur, położona w archipelagu Vanuatu, których erupcje trwają kilkaset lat. Góra Jasur jest w stanie ciągłej erupcji co najmniej od tysiąc siedemset siedemdziesiątego czwartego roku, czyli od momentu, gdy dla zachodniego świata odkryła ten wulkan wyprawa Jamesa Cooka. No dobrze, wiemy już, że wybuchy wulkanów to dla naszej planety codzienność. Czy to oznacza, że nie ma się czym przejmować i nic nam nie grozi?
To jest skomplikowane i tak i nie. Bo oczywiście mamy, mamy, skal, mamy skalę eksplozywności wulkanów, która mierzy osiem stopni. E, oczywiście te najgroźniejsze bez względu w skali sześć, siedem czy osiem, niezależnie od tego, e, jaką formę one i gdzie się znajdują, to wpływają na mm, sytuację na całej Ziemi, ale takie y, zjawiska nie są częste. Ale to nie oznacza, że wulkany, które mają mniejszą eksplozywność, są mniej niebezpieczne. Wręcz przeciwnie. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym w Kolumbii Nevado del Ruiz zabił ponad trzydzieści tysięcy ludzi, chociaż jego eksplozywność wynosiła tylko trzy.
Zatrzymajmy się na chwilę przy tej eksplozywności. Skala, jak powiedział pan profesor, ma osiem stopni, które przypisuje się erupcjom w zależności od ilości wyrzuconego z wulkanu materiału i wysokości słupa dymu. Przykładowo, przy wybuchu o sile trzy wulkan wyrzuca z siebie do jednej dziesiątej kilometra sześciennego materiału, To mniej więcej tyle, ile cztery wypełnione gorącą lawą, popiołem i gazem piramidy Cheopsa. Każda kolejna cyfra na indeksie eksplozywności wulkanicznej oznacza dziesięć razy więcej wyrzucanego w czasie erupcji materiału, a więc wybuch o sile cztery wyrzuci już nawet czterdzieści piramid Cheopsa, czyli około jednego kilometra sześciennego. To wystarczająco dużo, żeby zasypać największe polskie jezioro, Śniardwy. Dlaczego w takim razie erupcja kolumbijskiego wulkanu, mimo małej siły, zebrała tak śmiertelne żniwo?
Spowodowane było to nie bezpośrednio działaniem wulkanu, tylko laharami, czyli takimi spływami błotnymi, które spowodował on, stapiając czapę, czyli stożek, z którego wydobywała się lawa. Nastąpiły bardzo silne spływy błotne, które zniszczyły całe, całe miasto. Także nie zawsze bezpośrednie działanie wulkanu jest najbardziej groźne, chociaż przy tych większych wybuchach, tak jak powiedziałem, no to nie ma wyboru.
Większe wybuchy to głównie te w skali sześć, siedem i osiem. Przeliczając to na piramidy, erupcja o sile na przykład siedmiu to co najmniej trzydzieści osiem tysięcy piramid. Ale podczas wybuchu z taką siłą problemów byłoby znacznie więcej.
Tambora na przykład to był wulkan, który wybuchł jakoś w dziewiętnastym wieku i właśnie on wyrzucił bardzo dużo siarki aerozoli do, do atmosfery
Wyrzucony do atmosfery dwutlenek siarki łączy się z cząsteczkami wody, tworząc odbijający promienie słoneczne aerozol.
i przez to obniżył temperatury na Ziemi o kilka stopni, gdzie na przykład w Europie wystąpiła anomalia klimatyczna, że w lecie spadł śnieg i wywołał ogromny głód.
Niektórzy oceniają, że mogło zginąć bezpośrednio w wyniku działania wulkanu i pośrednio ze względu właśnie na te reperkusje związane z głodem przede wszystkim i z tsunami, około czterystu tysięcy ludzi. A to nie był superwulkan, to był wulkan w skali eksplozywności siedem.
Owocami tego okresu są między innymi słynne, przedstawiające zachody słońca obrazy Williama Turnera. Charakterystyczną barwę nadały niebu wyrzucone przez Tamborę związki chemiczne. Innym pośrednim skutkiem wybuchu jest opowieść o doktorze Frankensteinie, którą Mary Shelley napisała nudząc się podczas zimnych i deszczowych wakacji w Szwajcarii. A skoro takich zniszczeń dokonuje nawet nie superwulkan, a wulkan o sile siedem, to może w takim razie wyjaśnijmy, czym jest superwulkan.
Superwulkany to, to są wyjątkowe zjawiska i mają one olbrzymi wpływ i na klimat, i na całe życie, które na Ziemi w danym momencie istnieje. Może wręcz je zdegradować albo zniszczyć. Tak już się działo wielokrotnie, że Ziemia musiała, że tak powiem, powstawać.
Wpływ na klimat. To już superwulkan bardziej prawdopodobny, że wpłynie na klimat globalnie yy, i o wiele bardziej radykalnie. Na przykład mamy takie zapiski, yy, zapiski, no, badania świadczące o tym, że Wulkan Toba na przykład w Indonezji wybuchł około tam siedemdziesiąt tysięcy lat temu, czy coś w tym stylu. To on prawie że zanihilował w ogóle populację człowieka na Ziemi. Pra-, prawie że zanihilował ludzkość. Tam ludzi na całej Ziemi zostało naprawdę bardzo niewiele, jakieś symboliczne w ogóle liczby. Także równie dobrze mogłoby nas nie być przez wulkan właśnie. Myśmy w ogóle nie istnieć przez wulkan Toba.
Czyli może jednak jest się czego bać, tym bardziej, że taki superwulkan znajduje się całkiem blisko nas.
Najbardziej znane to jest chyba Yellowstone. Natomiast w pobliżu to są pola flegrejskie. Ta komora jest położona nieopodal Neapolu. To nawet w porównaniu z, z Yellowstone może być groźniejsze, chociaż siła Yellowstone może być wyraźnie większa. Nie ma szans raczej, żeby, żeby na przestrzeni kilkudziesięciu kilometrów ktoś ocalał, jeżeli to nastąpi.
Brzmi to dosyć strasznie, a to nie koniec, bo konsekwencje wybuchu superwulkanu wykraczają daleko poza zniszczenie wszystkiego w najbliższym otoczeniu.
Dostaje się mnóstwo pyłów i gazów do atmosfery. To spowoduje, że Ziemia zacznie się ochładzać. Temperatura y, może spaść nawet o kilka stopni, a kilka stopni oznacza naprawdę katastrofę. Poza tym cała Ziemia może zostać przykryta warstewką pyłu.
Na przykład jakby wybuchł Yellowstone, to popiół by zasypał praktycznie całe Stany Zjednoczone. Po takim czymś. I to nie, że gdzieś ktoś zobaczyłby kawałek popiołu i się zdziwił, co to, tylko dosłownie by zasypał Stany, by je no, zakopał.
Superwulkan może też wywołać lawinę innych zjawisk, spowodować dodatkowe trzęsienia ziemi, fale tsunami na skalę no, zupełnie niespotykaną. Te, o których słyszymy, że, że, że mamy tam kilkadziesiąt metrów, to by było kilkaset metrów. To by mogła się przelać taka fala przez, przez cały kontynent niemalże.
Jeśli trochę Was nastraszyliśmy i zaczynacie się rozglądać za ognioodpornym kombinezonem, to poczekajcie, ta informacja powinna Was trochę uspokoić.
Wybuchy w skali osiem zdarzają się średnio raz na dziesięć do stu tysięcy lat. siedem raz na około tysiąc lat.
Prawdopodobieństwo takiego dużego wybuchu jest prawie, że jeden, może z jeden procent, zero, może nawet. No szóstki i piątki możemy zobaczyć. To, to jest prawdopodobne, że możemy tutaj za naszego życia jeszcze obserwować jakieś piątki i szóstki. Natomiast już wszystko wzwyż to już jest takie gdybanie i dywagacje.
Uf, czyli można powiedzieć, że my i następne kilkaset pokoleń jesteśmy w miarę bezpieczni, pozostańmy jednak przy bardziej realnych zagrożeniach. Jeśli popatrzymy na mapę, to od razu widać, że większość czynnych wulkanów kuli ziemskiej znajduje się w tak zwanym pierścieniu ognia, obejmującym niemal cały Ocean Spokojny. Zdecydowanie mniej wulkanów jest na terenach aktywnych wulkanicznie w Europie. Głównie są one na Islandii i na Morzu Śródziemnym i poza superwulkanami to właśnie one mogą stanowić zagrożenie dla naszego kraju.
No, wybuchy się zdarzają, no bo mamy prawie że na co dzień Stromboli tam coś troszeczkę wyrzuca, czasami Etna, ale y, mówimy o jakimś poważniejszym wybuchu typu y, duży wybuch Wezuwiusza czy, y, czy jakiś większy wybuch na Islandii. No, y, mieliśmy tego y, próbkę w dwa tysiące dziesiątym roku.
To był ten wulkan, który zamknął niebo nad Europą i uniemożliwił gościom dotarcie na pogrzeb Lecha Kaczyńskiego, ale wróćmy do pana profesora.
To może być bardzo niebezpieczne, bo to też zależy od kierunku wiatrów, y, od ilości popiołów, które, y, które zostaną wyrzucone. Także to nie musi być superwulkan, żebyśmy to odczuli. Na szczęście bardzo blisko to raczej nie mamy co się spodziewać aktywnej działalności wulkanicznej.
Oczywiście większa erupcja jednego z europejskich wulkanów spowodowałaby chaos w transporcie lotniczym, zerwanie łańcuchów dostaw i masę problemów ekonomicznych, które efektem domina rozlałyby się po świecie, więc można powiedzieć, że my też jesteśmy poniekąd zagrożeni. Jakie jest w takim razie prawdopodobieństwo takiego wybuchu?
Naprawdę nie ma co panikować. Naprawdę nie ma, bo po pierwsze jest to bardzo mało prawdopodobne. Po drugie, no, Polska ma bardzo korzystne położenie geograficzne, jeżeli chodzi o zagrożenia wulkanologiczne, wulkaniczne. To nas to praktycznie nie dotyczy, więc nie ma się czym martwić.
Na razie nic nie wskazuje na to, by miało dojść do jakiejś wielkiej katastrofy, dlatego apokaliptyczne wizje mediów powinniśmy traktować przynajmniej na ten moment z dużą rezerwą.